Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, teraz kidzlori m, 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 może o tak. Generalnie miałem problem właśnie, żeby się, żeby rozpocząć to nagrywanie i, i tytuł przedstawić wam. No, my, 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 my chyba, albo my, m, nie wiem, kurwa, jestem chujowy w udawaniu dźwięków. E, kidzlori, sprawdzimy sobie. Generalnie nie słuchałem dużo jego muzyki w życiu, kilka numerów się oczywiście zdarzyło, ale jestem bardzo po prostu ciekawy, co nam to przyniesie i co, sprawdźmy to sobie.
Ha. Sette uno, Ośka jest moja, wpierdalam ci się na kompa jak Troja. Nie boję się nikogo, chyba że Boga. Nic mnie już dziś nie pokona. mm, mm, mm. Kiedy ze mną jest ona, mm, mm, kiedy palę gibona. Uff, yeah. Ja chcę cały stos, Maserati też daj mi to. Ej, jestem tam, jeśli chodzi o sos. Najmniejszy pies zawsze daje głos. Lepiej to gówno jak Play-Doh. Chcieli tu wejść, ale wiem, że nie wejdą. Głupie gadki to na pewno nie ze mną. Powiedz, yeah, powiedz mi, yeah. Czy ci nie głupio, że gadałeś na mnie, sam chcesz taki być?
Yes, sir!
Czy ci nie głupio, że byłem nikim, teraz idę na szczyt? Jak ci z tym? Dwa cztery H na studio dym. Bez moich braci nie byłbym kim. Lek nie zadziała, inny rodzaj bólu. Niedostępny tak jak Hulu. To nie jest T V, nie oczekuj cudu. Czaruję za majkiem, dla nich to jest voodoo. Wchodzi na miękko, już nie czuję trudu. Jestem w tym. To co ty robisz, muzyka
Zajebiste flow, jest takie kurwa magiczne, nie? Takie czarujące flow, tak dobrze, tak, tak, tak płynie, co nie? Tak płynie zajebiście. A wersji Real Talk, nie? Na razie nie zatrzymywałem, ale jak na razie z wszystkim się zgadzam, nie?
dla ludu. To co ja robię, muzyka dla chudu. Znamy to wszystko od spodu. Widziałeś coś, no to nie mów nikomu. Znowu daleko od domu. Wszędzie trzymam się swojego kodu. Ja nie ufam byle komu. Jestem zimny jak lód. Nie chcę gadać do tych suk. Chcesz coś zrobić, no to zrób. Yeah.
Ej!
Zioma wróg to mój wróg. Krótko
Zawsze, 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 pamiętajcie o tym. Macie ziomków e, i, i właśnie ziomale, ziomale, co kurwa? Że wasz ziomek ma jakiegoś wroga, czy kurwa kogoś, kogo mogliście nawet darzyć sympatią, to chuj z nim, kurwa, trzymamy się ze sobą i jesteśmy kurwa zgraną paką. Co kurwa?
i na temat. Chcesz, no to chodź. Miałeś bycia cię nie ma. Nie da się zrobić krzywdy przez D M-a. Jestem u swoich, tu nic się nie zmienia. Plecie natura, a nie żadna chemia. Plak na dojazd, drip z Italii, ciuszki o różnych krojach. Ha. Sette uno, Ośka jest moja, wpierdalam ci się na kompa jak Troja. Nie boję się nikogo, chyba że Boga. Nic mnie już dziś nie pokona. mm, mm, mm. Kiedy ze mną jest ona, mm, mm, kiedy palę gibona. U, yeah. Ja chcę cały stos, Maserati też daj mi to. Ej, jestem tam, jeśli chodzi o sos. Ej, najmniejszy pies zawsze daje głos. Lepiej to gówno jak Play-Doh. Chcieli tu wejść, ale wiem, że nie wejdą. Głupie gadki to na pewno nie ze mną.
Tekst. Zajebiste. Tak to dobrze płynie, kurwa. On God.
Zajebiste w chuj. Muszę sprawdzić wszystkie numery Lo-, Lo-, Loriego po tym numerze, bo generalnie bardzo mi się podoba flow i, i dobrze to brzmi. Jeśli są w podobnym stylu, to na pewno kurwa zawita na mojej playliście i to nie raz, nie dwa, nie trzy, no może nawet więcej razy. Dobrze, dobrze to brzmi. Taka kurwa, ja, ja na to mówię takie zajebane flow, takie pomalutku, nie wiecie o co, takie zajebane w sensie, że nie ukradzione, tylko zajebane takie up, u, u, upalone flow, wiecie o co chodzi? Że ja raz wziął tak, you know, wiecie o co mi chodzi, nie? No, to generalnie to flow ja w chuj lubię, nie? Bo to jest takie, no tak wam mówiłem, takie zajebka type flow. Eee, <laughs> sorry. Eee, dzięki wielkie za oglądanie, dobry numer, wszystko mi się spodobało, wszystko siadało i wszystkiego dobrego wam życzę. Gońcie za marzeniami.